Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jest czwartek, godzina trzynasta. Ja jestem Patryk, to jest kanał Pogromcy Betów, co oczywiste. Dziś będziemy sobie typować kolejne spotkania Mistrzostw Europy dwa tysiące dwadzieścia. Zanim przejdziemy do kluczu, oczywiście zostawcie lajka i suba, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. No i zerknijcie na nasze media społecznościowe, bo tam do zgarnięcia bardzo fajne nagrody w konkursach i dwadzieścia złotych dla nowych użytkowników, jeżeli Was tam jeszcze nie ma. I jeżeli chodzi o to, co działo się wczoraj, widzicie wszystko na ekranie, a my dziś będziemy sobie stawiać kolejne mecze, tak jak wspomniałem wcześniej. A jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na Was wielkie bonusy, gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymujesz freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni cię cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Przypominam o promocjach, które jeszcze przygotował dla nas SUPERBET na trwające euro. Super przewaga, to przydaje się naprawdę często. Chodzi o to, że jeżeli zespół, na który postawiliśmy, będzie wygrywał w meczu dwa zero w którymś momencie, to niezależnie od wyniku końcowego meczu i tak mamy ten zakład zaliczony na zielono. Także bardzo fajna sprawa. Na przykład wczoraj postawiłem Włochów i gdy było dwa zero dla Włochów, no to już wtedy dostałem powiadomienie, że mój zakład jest rozliczony jako trafiony. Także bardzo fajna sprawa. Możecie też zgarnąć dwadzieścia plus dwadzieścia, czyli stawiacie dwadzieścia złotych, zyskujecie dwadzieścia złotych w bonusie. No i jeszcze macie szansę na milion i jeżeli gracie od początku tych mistrzostw kuponiki, to super ranking też Was obowiązuje, a w nim do zgarnięcia chociażby Ford Mustang. Fajna sprawa, my się bawimy, dziś lecimy z kolejnymi tipami. Pierwsze spotkanie o piętnastej to Ukraina, Macedonia. I tak jak zawsze codziennie zrobimy sobie dwa kuponiki. Pierwszy na zakłady trójtorowe. W super ofercie na zwycięstwo Ukraińców to kurs jeden siedemdziesiąt osiem na SUPERBET. My sobie to właśnie bierzemy. Wiadomo, jak Macedonia pokazała się z Austrią w meczu pierwszym ich na Mistrzostwach Europy. Pokazali oni pazur, natomiast brakło w końcowych minutach tej koncentracji i chyba wydaje mi się też brakło po prostu sił. No, Goran Pandew robił co mógł, natomiast jest to zawodnik nie pierwszej młodości i po prostu fizycznie może nie doskakiwać do niektórych graczy. Potem wszedł Marko Arnautowicz, który zrobił naprawdę dobrą robotę w reprezentacji, w reprezentacji Austrii, strzelił gola. Macedończycy w obronie popełniali, popełniali dość dużo błędów, które Austriacy wykorzystali. I uważam, że Ukraińcy w tym spotkaniu z Macedonią również będą je potrafili wykorzystać, bo potrafili wykorzystać błędy Holendrów i to dość skutecznie. Potrafili się również podnieść z kolan, bo przegrywali już dwa do zera i, wy, i potrafili wyrównać stan spotkania do dwa do dwóch. Niewykluczone, że Macedonia w tym spotkaniu bramkę strzeli, natomiast uważam, że Ukraińcy i tak wyjdą z tego meczu zwycięstwo, zwycięsko. jeden siedemdziesiąt osiem na zwycięstwo Ukraińców leci jako pierwszy typ na kuponie. Drugi mecz, godzina osiemnasta, to Dania-Belgia. No tyle ciekawe spotkanie, że jeżeli Duńczycy przegrają to spotkanie, no to mogą się praktycznie z Euro pożegnać. Jeśli chodzi o zadanie, no to jest bardzo, bardzo trudne. Belgowie są dość silni, zresztą pokazali to w meczu z Rosją, tam trzy do zera, w niesamowitej formie jest Romelu Lukaku. No Dania, wiadomo jak wyglądał mecz z Finlandią, te przykre rzeczy, które działy się na boisku, na pewno wpłynęły na piłkarzy w drugiej połowie. Finlandia, nie będąc drużyną silniejszą, jednak ten mecz wygrała, ewidentnie brakło koncentracji ze strony Danii, ale tu musimy ich w jakiś tam sposób usprawiedliwiać. No, na pewno będzie im ciężko w tym spotkaniu, również nie wykluczam tutaj bramki Duńczyków, natomiast według mnie Belgia jest no, po prostu drużyną za mocną, aby tutaj wykrzesać jakiś punkt. Na zwycięstwo Belgów w tym spotkaniu to kurs dwa dziesięć w super ofercie. No i uważam, że dzisiaj sobie zaklepią awans do następnej fazy Pucharu Czerwone Diabły. Kolejne spotkanie to, czyli ostatnie spotkanie dwudziestej pierwszej, Holandia, Austria. Z tym spotkaniem miałem najwięcej problemów, bo są to dwie drużyny, które swoje mecze w grupie wygrały, natomiast Austria z Macedonią, Holandia z Ukrainą, no troszeczkę różniące się stylem i umiejętnościami drużyny, co nie znaczy, że Holendrzy w tym spotkaniu odnieść zwycięstwa nie mogą, jeżeli poprawią swoją grę w obronie, bo ta, to, to ustawienie z trzema obrońcami ewidentnie nie wychodzi, jeżeli nie ma tam Virgila van Dijk'a. Holendrzy mogą stracić tutaj bramkę z Ukrainą, natomiast my stawiamy tutaj po kursach, można rzec, wiem, że tak się nie robi, ale wczoraj chociażby z Rosją tak zrobiłem i elegancko elegancko siadło. E, także jedyneczka po kursie jeden sześćdziesiąt pięć. Holandia dzisiaj wygrywa z Austrią i zapewnia sobie awans do kolejnej fazy turnieju. E, I tak się prezentuje pierwszy kupon, na który stawiamy pięćdziesiąt złotych, dwieście siedemdziesiąt jeden jest do wygrania. Zakład jest postawiony, usuwamy zdarzenia i przenosimy się z powrotem do meczu o piętnastej, czyli Ukraina-Macedonia. <clears throat> Tak jak wspomniałem wcześniej, uważam, że Ukraińcy powinni to spotkanie wygrać, natomiast nie wykluczam tutaj bramki ze strony Macedonii. Natomiast zakład, który chciałbym teraz postawić, w ogóle nie koliduje nam z tym, kto wygra, kto nie wygra tego spotkania, ponieważ chciałbym tutaj postawić troszeczkę niżej z kursem i przejść do SuperBets, które SuperBet tutaj nam przygotował i jest zdarzenie, w którym, znaczy jest mm, zakład, w którym dwa zdarzenia muszą się zdarzyć. Ukraina strzeli powyżej pół gola i Ukraina wygra jedną z połów. O co tu chodzi? No to chyba jest jasne, Ukraina musi strzelić minimum jednego gola w meczu i wygrać jedną bądź drugą połowę, niezależnie od tego, jaki będzie wynik końcowy meczu. Może na przykład wygrać jeden zero pierwszą połowę, a mecz przegrać dwa do jednego, to nie ma znaczenia. Uważam, że może się tak zdarzyć, ale to dopiero w drugiej połowie Ukraińcy, tak jak z Holandią, odpalili się w drugiej połowie, tak w tym meczu też powinni odpalić się w drugiej połowie. I tak sobie właśnie stawiamy jeden czterdzieści na to zdarzenie, że Ukraina strzeli przynajmniej jedną bramkę, no i Ukraina wygra przynajmniej jedną z połów, pierwszą albo drugą. Ok, przenosimy się do meczu o osiemnastej. Duńczycy grają z Belgami. Duńczycy grają z Belgami i tak jak wspomniałem, no nie wiem, jak reprezentacja Danii mentalnie podejdzie do tego spotkania i chciałbym tutaj też również postawić jakiś zakład, który nie będzie miał wpływu na poprzedni kupon, czyli na wynik meczu. Tam postawiłem Belgów, tu postawię, że Belgowie strzelą bramkę, ale nie tak zwykle strzelą bramkę, tylko konkretny zawodnik strzeli gola. Wspomniałem wcześniej o Romelu Lukaku i uważam, że Romelu Lukaku jest w formie, pokazał to w meczu z Rosjanami. Można powiedzieć, że skoro zawodnik jest w formie, to za, drużyny, zawodnicy drużyny przeciwnej będą o tym wiedzieć, będą go podwójnie kryć. Rosjanie też o tym wiedzieli, ale Romelu Lukaku i tak strzelił im dwa gole. E, przypadkiem jedną może, ale znalazł się w odpowiednim miejscu, tak jak wspomniałem, piłka go szuka, gościu chce strzelać gole, e, dlaczego by tu nie postawić właśnie, że strzeli i dzisiaj. E, na to, że Romelu Lukaku, jak wejdziecie sobie w super e, specjalne zakłady i zejdziecie troszeczkę na dół, jest zakład na bramkę Romelu Lukaku, a to, że Belg strzeli gola, to dwa dwadzieścia i my sobie bierzemy właśnie ten typ na nasz kupon. Uważam, że Romelu Lukaku dzisiaj gola ustrzeli, jak nie jednego, to dwa też by było fajnie dla nas, bez znaczenia. Minimum jeden musi być ze strony ze strony Romelu. Ok, i ostatnie spotkanie, godzina dwudziesta pierwsza, Holandia, Austria. No i tutaj bym chciał już bardziej polecieć w wynik, bo stawiałem wcześniej na Holendrów i chciałbym się tutaj troszeczkę zabezpieczyć, postawić jeszcze podpórkę, natomiast wygrana Holendrów lub remis to kurs troszeczkę za niski, a dodamy sobie do tego bramki, ponieważ jak wspomniałem wcześniej, jedna i druga drużyna błędy w obronie robi, a i w ofensywie ma zawodników, którzy te bramki mo- mogą strzelać. Według mnie w tym meczu padnie minimum dwa, padną minimum dwa gole, czyli powyżej półtora gola sobie weźmiemy i weźmiemy sobie podpóreczkę na Holendrów, czyli zakłady łączone, wynik meczu i gole, wynik meczu i gole. Już sobie tutaj zejdę. Ja dzisiaj chyba jestem ślepy, ale podwójna szansa, podwójna szansa i liczba goli. Tak jest. Podwójna szansa, liczba goli, jeden iks plus półtora. Kurs na to zdarzenie to nie jest taki jakiś wysoki, jeden trzydzieści sześć, natomiast, natomiast to zdarzenie z Romelu Lukaku tu nam podskakuje z kursem. Gdy, przy, gdy postawimy sobie pięćdziesiąt złotych na Te trzy zdarzenia to mamy sto osiemdziesiąt cztery trzydzieści jeden do wygrania. Postaw zakład, poszło i tak się prezentują dwa kupony, które dzisiaj Wam proponuję. Oczywiście możecie zagrać obydwa, możecie też zagrać zdarzenia wyciągając niektóre na swoje kupony pojedynczo. To już jest wasza sprawa, ale pamiętajcie, że robicie to na własne ryzyko, a bukmacherka jest dla osób przede wszystkim pełnoletnich. Ja się z wami żegnam, pamiętajcie o promocjach od SUPERBET, o kodzie P B V I P. Mecz konkursowy, który jeszcze jestem wam winien, to mecz pomiędzy Holandią a Austrią, żebyście mieli troszeczkę czasu na wpisywanie wyników, dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nickiem z SUPERBET, no i nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Pierwsza osoba, która trafia i będzie najbliżej tej minuty strzelenia pierwszego gola, zgarnia pięćdziesiąt złotych na swoje konto bonusowe od SUPERBET. To wszystko. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia jutro o trzynastej. Hej!